Świadomość emocjonalna pokazuje nam, że są obiekty w naszej przestrzeni, w naszym świecie, które triggerują, to tak po angielsku, ale są takimi czynnikami zapalnymi określonych energii w nas. I one są bardzo ważne, bo emocja nam właśnie pokazuje, aha, tutaj cię boli. Jak o tym myślisz, to cię boli, jak doświadczasz tego, to cię boli. Czyli masz w sobie energię skorelowane z tymi wydarzeniami, które nie są dobre. No i tu się zaczyna praca terapeutyczna, czyli jakby naprawianie tych relacji z określonymi obiektami, żeby świat po prostu nas przestał boleć. Bo nie chodzi o to w tym świecie, żeby, wiecie, manewrować, unikać, lawirować, tak żeby po prostu z tym się nie spotkać, tego nie doświadczyć i tak dalej. Tylko chodzi o to, żeby świat mógł się wokół nas dziać, a nas, żeby to nie zakłócało, żebyśmy, jeżeli chcemy być szczęśliwymi ludźmi, radosnymi, dobrymi, to żeby po prostu te czynniki zewnętrzne nie decydowały o tym.